Witajcie, Mike z tej strony. Kolejny filmik na kanale, tym razem na warsztat bierzemy Ripple. Walutę, którą osobiście uważam za walutę, która posiada największy potencjał. No i teraz może zacznijmy. Dlaczego? Może na początku w tym filmie omówię to, co się będzie działo, a mianowicie na początku co to jest Ripple, dlaczego powstał, jaką funkcję ma pełnić. Przeanalizujemy troszeczkę sytuację rynkową w tej chwili na co się dzisiejszego dnia dzieje. Dlaczego uważam Ripple jest dobrą ofertą i dobrą lokatą kapitału, no i co się może wydarzyć. Tak? W, tak, w takim razie co to jest Ripple? Ripple jest walutą stworzoną po to, aby docelowo zapewniać transfery międzynarodowe pomiędzy bankami, także krajowe i tak dalej, ponieważ w obecnym, w obecnym czasie banki transferują pomiędzy sobą pieniądze, więc stosunkowo wyso- wysokie koszty są różnych transakcji międzynarodowych. Pomijając już, już czas transakcji, zdajecie sobie sprawę, że nawet w krajowym banku, tak, pomijam wewnątrzbankowe systemy, ale wysłanie gdziekolwiek pieniędzy i pomijam oczywiście system e, wszelkiego rodzaju jakieś tam sorbnety albo tego typu rzeczy, e, normalna transakcja zwykle idzie kilka godzin. Jeżeli wyślecie i nie ma dużego ruchu w sieci, to przy pierwszej sesji wychodzącej i przy najbliższej sesji przychodzącej ma czas dojść. Czasami może być to godzina, zwykle jest to kilka godzin, czasami jeden dzień. Bank podaje, że do czterech dni może iść przelew, tak? Więc jeżeli macie zamiar robić szybkie transakcje, to albo jesteście obciążeni używaniem sieci, sieci Sorbnetu lub innych tam szybkich sieci transferowych. No ale jak wiecie, jak wiecie, to kosztuje, tak? W przypadku na przykład mojego banku jest to dziesięć złotych od przelewu, tak? Jest to kolosalny koszt. Jak macie zamiar przelać niedużą kwotę, no to dziesięć złotych to jest to kolosalny koszt, tak? Bo w przypadku pięćdziesięciu złotych to będzie dwadzieścia procent. Ripple charakteryzuje się w stosunku do innych kryptowalut, oczywiście są waluty, które w ogóle nie mają kosztów, ale generalnie w porównaniu na przykład do Bitcoina czy do czegoś bardzo niskimi kosztami. I co ciekawe, sieć jest całkowicie skalowalna. Zostało to stworzone w ten sposób, żeby nie było tego, co teraz na Bitcoinie, tak? Że transakcje trzeba czekać bardzo długo na potwierdzenie, co automatycznie eliminuje go z, można powiedzieć, możliwości płacenia. Koszty są bardzo duże. Jeżeli gdzieśkolwiek na giełdzie handlujecie, to w tej chwili niektóre giełdy podniosły do stu tysięcy satoshi możliwość, możliwość wypłaty. To jest ich prowizja, tak, od giełdy. Niektóre mają nawet jeszcze więcej. W przypadku Ripple'a zwykle jest to chyba jedna dziesiąta Ripple'a, a nawet, nawet być może mniej. I to jest wielką jego, jego zaletą, tak? Tak jak powiedziałem, stworzona na potrzeby transakcji walutowych, tak? Pomiędzy bankami, może nie powinienem to napisać walutowych, tylko międzybankowych i między różnymi instytucjami finansowymi. No i teraz, jeżeli byśmy sobie weszli na stronę, na stronę Ripple'a, tak? Powiedzmy, to, to tutaj jest wszystko, pokażę, jest to wszystko Jest to wszystko ładnie pokazane, tak, co to jest i tak dalej, dlaczego, dos, prędkość, tak, pewność, koszty. Dlaczego osobiście uważam, że Ripple, zobaczcie, już są firmy, które, no Santander wcale nie ma bank, tak, nie jest to jeden z największych banków, zobaczcie, American Express, e, Credit Agricole, zobaczmy, kto jeszcze, kto jeszcze tutaj wszedł, tak, w to, Unicredit, e, tak, tak, kto tam jeszcze, to jest RippleNet, Yes Bank. No ale wracając do tematu samego Ripple'a, na stronie ripple kropka com możecie sobie to wszystko poczytać. American Express. Z tego, co się orientuję, to nie jest to potwierdzona informacja, najprawdopodobniej podpisali umowę z Western Union. No i teraz tak, wracając do tematu, wracając do tematu Ripple'a. No teraz dalej tak. E, dlaczego Ripple? Przejdźmy dalej. E, dlaczego Ripple? Jak wejdziecie sobie na stronę CoinMarketCap, gdzie ja to mam przygotowane? Tutaj, zobaczcie. sto miliardów Ripple, tak? Bardzo duża ilość tych monet, aczkolwiek to, co się nie podoba pewnych ludziom, ja osoba, uważam za osobiście za całkiem niegłupi pomysł, że krąży tylko trzydzieści osiem miliardów, tak? Reszta w tej chwili jest podobno tyle, już ich chyba za bardzo kopać nie można, już niedużo zostało. Eee, część trzymają twórcy, tak, Ripple'a i na, na bazie tego, ponieważ nie jest całość na rynku, e, ten kurs rośnie. Dlaczego tak robią? Z jednej strony nie podoba się to ludziom, bo można powiedzieć, że to jest w pewnym, w pewnym sensie wpływanie na kurs. Z drugiej strony ja uważam, że to jest normalna rzecz, ponieważ z drugiej strony można powstrzymać przed wielkimi spekulacjami, tak? Jeżeli trzymamy pewną walutę, to automatycznie blokujemy możliwość spekulacji, tak? Jeżeli ktoś by miał taką, no zostawiamy sobie możliwość spekulacji sobie, tak? Aczkolwiek, aczkolwiek lepiej jest, jak, jak ta część waluty jest trzymana. Jak wejdziemy sobie na rynki, jak widzicie, duże giełdy mają, najwięcej jest oczywiście na Bithumbie, tak? Te pozostałe oczywiście, e, oczywiście jest poloniex, bittrex, tego typu giełdy. Teraz wejdźmy sobie na wykresy, wejdźmy sobie, zobaczcie, Ripple jeszcze niedawno, to jest wykres z ostatnich siedmiu dni, no ale jeżeli weźmy, e, weźmiemy wykres z całego czasu, to zobaczcie, Ripple był walutą, która kosztowała tam jakieś w szesnastym roku, na początku siedemnastego roku zaczął zyskiwać na wartości. No ale powiedzmy, to, to nie, tu już zyskał jakąś konkretną wartość, dwadzieścia centów, osiemnaście, dwadzieścia, ale powiedzmy, jeśli spojrzymy na ten rok, Ripple zaczął zyskiwać na wartości dwadzieścia centów, dwadzieścia, no i w grudniu zaczęła się pompa.
Również zaczęła się pompa, Ripple osiągnął wartość na tą chwilę dwóch dolarów dwudziestu pięciu centów. siedemnaście tysięcy Satoshi. Powiem Wam, że ja osobiście wszedłem w Ripple'a już tak na long term, wszedłem jak kosztował siedem tysięcy Satoshi, no więc <laughs> niewiele mi brakuje do dwustu procent przebitki. Weźmy sobie wykres siedmiodniowy. Oczywiście, jak został troszeczkę zbyt sztucznie spompowany ten kurs, tak, bo to jest normalny wzrost, jeszcze tutaj powiedzmy tu już idzie pompa, więc nastąpiła korekta, tak, max był gdzieś tam dwa siedemdziesiąt osiem, został skorygowany tutaj powiedzmy do dwóch dwudziestu dziewięciu, zobaczmy w jednodniowym wykresie, no tak jak mówię, poszedł gdzieś tam, jest jakaś lekka korekta, niewykluczone, że ta korekta pójdzie jeszcze mocniej, więc uważam, że to jest dobra okazja na to, żeby, żeby tego Ripple'a kupić sobie. I teraz tak. Eee, dlaczego? Dlaczego? Tak jak mówiłem, mo-, moje zdanie, duża ilość monety, to jest duży plus. Niska cena za sztukę, na tą chwilę oczywiście, tak? Niewiele Ripple kosztuje, nie jest to Bitcoin, który kosztuje osiemnaście tysięcy dolarów, czy jakiś Bitcoin Cash, czy coś takiego. Kolejna sprawa, szybkość i niskie koszty transakcji. To oczywiście w porównaniu do Bitcoina czy do innych walut, no na przykład w porównaniu do I O T, no to której nie ma kosztów, no to jest co innego, tak? Teraz tak, co to jest? O, może źle to sformułowałem, ale chodzi o to, że jest to firma, mają konkretny, yy, konkretny pomysł, tak? Mają konkretną grupę odbiorców, jest to wielka światowa finansjera, wielkie banki, tak? Więc jeżeli uda im się wejść, już część udała się przekonać, jak wiecie, do technologii blockchain, w ogóle do samych kryptowalut coraz więcej osób się przekonuje, tak? Światowa finansjera już prowadziła, już prowadziła ten, wprowadziła możliwość handlu bitcoinem, może nie samym, nie samym bitcoinem, tylko, tylko jego tak jakby aktywami, zaraz jak, jak to się nazywa, już nie pamiętam, no mniejsza z tym. Wprowadziła możliwość. Jest to korporacja, z tego co dostałem w ostatnich newsach, to podobno do, do, do tej korporacji Ripple'a weszły duże japońskie firmy do współpracy. Mają sztab ludzi, cały czas pracują nad ulepszeniem, cały czas pracują nad bezpieczeństwem, więc tak jak napisałem tutaj, uważam, że jest to poważny projekt i bardzo dobry pomysł, tak? Jeżeli uda im się przekonać największe banki, to ten kurs tej waluty może poszybować w kurs, tak? W kosmos. Dlaczego? Z jednej prostej przyczyny. Jeżeli ktoś może na czymś zarobić albo ewentualnie zredukować koszty, ktoś, kto obraca dużymi pieniędzmi, to w momencie, gdy zyska pewność, że to nie jest jakieś, jakieś oszustwo czy jakieś tam mało stabilna technologia, to w to wejdzie. Jak wejdą w to duże banki, ta największa światowa finansjera, to ta waluta zacznie zyskiwać na wartości, tak? Będą, oni będą oszczędzać na tym, że transakcje pomiędzy będą szybsze transakcje, będą zarabiać na tym kasę, oczywiście no na was, no bo to wiadomo, o co chodzi, tak? Wszystkie banki nie mają własnych pieniędzy, tylko trzymają wasze środki. Dodatkowo, jeżeli zostanie to zaaprobowane, podejrzewam, że wy równie dobrze będziecie mogli, jeżeli banki zaczną honorować Ripple'a, to wy będziecie mogli też sobie pomiędzy sobą przesyłać, tak jak teraz używacie jakichś tam walut. No ale być może pojawią się, tak jak są bitomaty, tak, być może pojawią się jakieś tego typu rzeczy do Ripple'a. Trudno mi powiedzieć, bo głównie jest to skierowane na sieć bankową, ale, ale nie wiem co, Nie wiem, jak to będzie w przyszłości, trudno jest powiedzieć. Wracając do samego Ripple'a. Kurs poszybował, teraz jest dobry okres, mówię, będzie korekta. Trudno powiedzieć, jak mocno zostanie skorygowany, być może nawet do dolar pięćdziesiąt, tak? Być może nawet do tego poziomu nastąpi korekta, bo tu było mocne wybicie, chociaż niekoniecznie. Dlaczego nastąpił, nastąpiła taka pompa? Jest niepotwierdzona informacja, że Coinbase, czyli największa amerykańska giełda, ma Ripple'a, ma Ripple'a wprowadzić na, tak, bo w tej chwili jak wejdziecie na rynki, tak, oczywiście Coinbase'a nie ma. Coinbase jest największą amerykańską giełdą. E, oczywiście dużo lepsze by było, jakby taki na przykład O K E X wprowadził, tak, czyli największa jakaś tam kore-, chińska giełda, e, czy tam koreańska, już nie pamiętam ten O K E X czego jest, ale jeżeli Coinbase wprowadzi, to faktycznie pójdzie. Druga informacja, jeśli chodzi o Ripple'a, to tak jak Wam mówiłem, być może podpiszą umowę z Western Union, ma to być ujawnione gdzieś tam pod koniec roku, czyli dosłownie na dniach ma zostać ujawnione, to może spowodować, że, że to poleci, tak? Ja osobiście mam e, kilkadziesiąt Ripple, e, mam zamiar e, zainwestować, jeżeli ten kurs gdzieś zrówna się do poziomu powiedzmy tych, e, tych dolar pięćdziesiąt, coś w te granice, to mam zamiar dokupić jeszcze koło stu Ripple, bo uważam, że jest to dobra inwestycja. Osobiste moje zdanie, prywatne, oczywiście nie porada inwestycyjna, bo ja to nie jestem od tego na tym kanale. E, uważam, że w dwa tysiące osiemnastym roku, jeżeli te wszystkie potwierdzą się informacje, myślę, że Ripple może osiągnąć kilkunastu, a nawet może kilkudziesięciu dolarów, tak? Więc jest to jakaś inwestycja długoterminowa. Zobaczymy w ogóle, co się będzie z kryptowalutami działo tak naprawdę. E, co ciekawe, to już jeden z kolegów innych na kanale, na kanale mówił swoim, e, ale powiem Wam jedną rzecz. Bardzo ciekawa rzecz może się wydarzyć, jeżeli Ripple, zobaczcie, już w tej chwili przekroczył kapitalizacją, e, zajął drugie miejsce, przekroczył Ethereum. Bardzo ciekawa rzecz może się wydarzyć w momencie, jeżeli przekroczy kapitalizację Bitcoina. E, Bitcoin, jak widzicie, leci do dołu, no a zanim, co za tym idzie, inne waluty też lecą do dołu, no Cardano idzie do góry, zobaczcie, Ripple jest wzrost w ciągu dwudziestu czterech godzin. Wczoraj było to chyba około pięćdziesiąt procent, także on w ciągu dwóch dni dwa dwadzieścia pięć dolara, volume całkiem duży. Może wydarzyć tak się, gdy jeżeli Ripple przeskoczy Bitcoina, to Bitcoin dostanie, ludzie się zainteresują Ripplem, Bitcoin dostanie ogromną korektę. Jak dostanie ogromną korektę, no to każdy wie, o co chodzi, tak? Ludzie zaczną się bać i wtedy będzie okazja, żeby kupić Bitcoina. Aczkolwiek trzeba będzie być bardzo, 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 powiedzmy, ostrożnym z racji tego, że ta korekta może pójść jeszcze w dół, tak? Bitcoin został mocno dosyć spompowany, dziewiętnaście tysięcy dolarów sporo, spadł sobie do dwunastu, poszedł na kolejne szesnaście, teraz sobie znowu gdzieś tam spadł do dwunastu. Co będzie się dalej działo, ciężko powiedzieć, ale jeżeli Ripple przeskoczy Bitcoina, to myślę, że Bitcoin może wrócić do poziomu właśnie tych sześciu siedmiu tysięcy dolarów, tak? Być może, biorąc pod uwagę wzrost, nawet do tam ośmiu dziewięciu. Teraz pytanie, czy jeżeli on spadnie poniżej tych powiedzmy siedmiu tysięcy dolarów, czy nie nastąpi panika, ludzie nie zaczną wyprzedawać Bitcoina, on się jeszcze mocniej skoryguje.
Raczej wątpię w to, żeby powiedzmy, żebyśmy zobaczyli taką wartość około tysiąca dolarów. Nie mówię, że jest to niemożliwe, aczkolwiek biorąc pod uwagę prognozę stabilnego wzrostu, to bardziej kwoty tutaj, tak jak mówiłem, siedem osiem tysięcy dolarów. Aczkolwiek jest to możliwe. Pamiętajcie, rok dwa tysiące trzynasty, tutaj akurat tego nie będzie, bo Coinbase nie istniał. Korekta z tysiąca dolarów do, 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 tysiąc, do stu siedemdziesięciu bodajże, do stu trzydziestu, nie wiem dokładnie ile to było. I sraczka na rynku, dwa lata na odbudowanie kapitału, tak? Co się będzie działo, trudno powiedzieć. Aczkolwiek, aczkolwiek jest to, jest wszystko możliwe, więc myślę, że trzeba obserwować. Podsumowując, wracając do samego Ripple'a i podsumowując to, co już powiedziałem. Osobiście, moje prywatne zdanie, uważam, że bardzo fajną walutą jest ze względu na to, że zobaczcie, druga kapitalizacja rynku, ale waluta kosztuje dwa dolary, tak? Jeżeli wejdziemy tutaj, to zobaczcie, dwanaście tysięcy, sześćset dolarów, dwa tysiące, no Cardano jest taką walutą też, która, która jest bardzo tania, tak? Zobaczcie, jak poszło do góry, dwieście dolarów Litecoin, trzy dolary I O T A. No I O T A też jest jedną z tych tanich walut, ale jeśli chodzi o, o powiedzmy pierwszą czwórkę, to Ripple jest najtańszą walutą i jest stosunek, zobaczcie, Bitcoin w stosunku do Ripple'a, Ethereum też, tak? Bitcoin Cash, to wszystko jest dużo, dużo droższe, ale Ripple swoją cenę robi, tak? Więc myślę, że ze względu na te wszystkie rzeczy, które powiedziałem, tu są dobre perspektywy. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak, jakie informacje dostaniemy, tak? Bo dużo plotek krąży, tak? Coinbase nie potwierdził, Western Union na razie nic nie wiadomo. Jeżeli firma jest poważna, no to faktycznie ujawnią to i będzie kolejna firma, która współpracuje. A jak wiecie, że w Polsce Western Union nie jest aż tak popularny, ale na świecie bardzo dużo osób go używa. Tam bardzo duże pieniądze idą w grę, więc jeżeli wszedłby we współpracę z Ripple, no to może to mocno polecieć do góry. Tak samo Coinbase, tak? Jeżeli to wejdzie na dużą giełdę, jak widzicie, tych Ripple jest ograniczona ilość, tak? Więc jeżeli wchodzą kolejne pieniądze, kolejna giełda i ktoś chce kupić Ripple'a, ponieważ jest ograniczona ilość i się nie pojawia zbyt dużo, cena będzie rosła, tak? Jeżeli więcej osób będzie chciało wejść, to jest normalna rzecz, tak? Jeżeli jest czegoś ograniczona ilość, a coraz więcej osób chce to kupić, to musi coraz więcej za to zapłacić. To jest normalna, normalny mechanizm rynkowy. Zobaczymy, co się będzie działo. Jak spojrzycie na dane historyczne, nie ma żadnych jakichś takich większych topnięć na Ripple'ów, przynajmniej w ciągu od listopada, tak? Cały czas, cały czas kapitalizacja rośnie, tak? Coraz więcej pieniędzy, pieniędzy się pojawia. Tu był duży skok, zobaczcie, z osiemnastu, no tu jakieś lekkie tąpnięcie, normalna rzecz przy takim skoku, takie tąpnięcie, trzydzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, tak? Coraz więcej pieniędzy, to jest bardzo duży wolumen e, ostatnich dwudziestu czterech godzin.
Zobaczymy, no ale tutaj jak sobie popatrzycie, powiedzmy, e, zamy-, zamykający kurs, no dwadzieścia pięć centów, tak? Jeżeli ktoś kupił za dwadzieścia pięć centów jeszcze na początku, na początku grudnia, tak? Bo właściwie nawet można było po dwadzieścia trzy kupić, tak? E, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, jeszcze można było po dwadzieścia pięć kupić jedenastego. Tu już zaczął iść. Ja tutaj się bawiłem, kupiłem, później sprzedałem też, tak nie, nie pomyślałem o tym long termie. W każdym razie market cap rośnie, ciekawie może się wydarzyć na rynku w momencie, kiedy, jeżeli uda mu się przekroczyć market cap Bitcoina, a myślę, że jest to możliwe. Trudno jest mi powiedzieć, czy na pewno się tak stanie, ale myślę, że jest to możliwe. Także obserwujcie. Jeżeli będzie w tej chwili jakaś, yy, powiedzmy, duża korekta, tak? Jeżeli by nastąpiłaby korekta, tak jak mówiłem, ja osobiście przy dolar pięćdziesiąt wchodzę jeszcze większą ilością w Ripple'a na long term. Moim celem byłoby posiadanie około dwustu Rippli, żeby powiedzmy, jeżeli ta cena pójdzie gdzieś tam kiedyś w przyszłości do góry, to jest to fajna inwestycja kapitału. I właściwie to tyle. Jakieś informacje dodatkowe są różne kanały na YouTubie, jest oficjalna strona Ripple'a, można sobie, można sobie to wszystko przeanalizować, można sobie poczytać. No i oczywiście nie wpadajcie, nie wpadajcie w jakąś euforię też, ale też nie w panikę. E, wiem, że część osób weszła w Ripple'a po dwa trzydzieści dziewięć, bo taki wzrost na, złapała się na te świeczki, tak? Zobaczmy, tutaj akurat nie będzie tego widać, tak? Ale jeżeli sobie tu powiedzmy, mm, weźmy troszeczkę ten kurs, tutaj ja tego nie bardzo mogę to powiększyć, słabo to wyświetla, prawdę mówiąc, te kursy. No ale powiedzmy, może wejdźmy na, może wejdźmy sobie na tradingview. Wejdźmy sobie na tradingview i weźmy sobie, weźmy sobie Ripple'a, tak? Zobaczmy, co tam sobie. Weźmy sobie Ripple'a na przykład na, na giełdzie, załóżmy mojej ulubionej, na Bittrexie. Ripple w stosunku do U S D, tak, zobaczcie. Jest korekta, tak, widać. Była bardzo, bardzo duża zwyżka i niektórzy ludzie wchodzili, gdy on kosztował dwa trzydzieści dziewięć, tak? To jest najgłupszą rzeczą, jaką można zrobić, tak? Idzie pionowa strzałka do góry, wiadomo, że zaraz, wiadomo, że zaraz pójdzie korekta, tak? No to, to jest sztucznie spompowany kurs. Taki wzrost ja szacuję jako wzrost normalny. Yy, ale takie coś to jest, to tylko jak się trafi, może weźmy interwał i troszeczkę inny, jak się trafi, to wszystko jest super, tak? Gorzej jak się nie trafi. Jak się nie trafi w szczyt, tu była, widzicie, świeczka, jak się nie trafi w szczyt, to jest pozamiatane, tak? Przy tym kursie, tak jak mówię, gdzieś tutaj nawet, o, w tym kursie dolar pięćdziesiąt, jeżeli on spadnie, e, spadnie jakoś konkretnie, to ja, to ja mam zamiar kupować Ripple'a.
zwiększyć jego zakupy. Zobaczymy coś. Oczywiście będę obserwował trend rynkowy, tak? Bo może być tak, że będzie korekta jeszcze większa, tak? E, może być tak, że ludzi część uważała, nie będzie informacji, że będzie, że jest Western Union, nie będzie informacji od Coinbase'a i nagle się okaże jakaś korekta, tak? Część ludzi też panikuje. Jak idzie, ktoś kupił go gdzieś tam, powiedzmy tutaj, e, i idzie taki kurs, to już sprzedają, tak? Sprzedają, bo jest wszystko fajnie, tak, tak, to tak jak mówiłem. Tak samo jak byłby Bitcoin, tak? Bitcoin ktoś kupił po dziesięć centów, Bitcoin poszedł na jednego dolara, część osób sprzedała. Poszedł na dziesięć dolarów, jeszcze większa ilość sprzedała. A jak ktoś poszedł na tysiąc dolarów, to już w ogóle podejrzewam, że większość sprzedała poza jakimiś tam hardkorowymi ludźmi. To jest normalne, normalne działanie. Taki zarobek to jest ten. Tak samo z Ripplem, tak? Jak ktoś go kupił gdzieś tam, to już część na pewno sprzedała w tej świeczce. Dlatego taki spadek. Zobaczymy, co się będzie działo. A w takim razie na razie żegnam się z wami i do następnego filmu.